Siemanko, jestem oczywiście Polish Warrior, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj odcinek, jak powiększyć FPS-y w sezonie 6 w Fortnite, w nowym sezonie, który jest teraz. I mam nadzieję, że ten odcinek wam pomoże, na pewno zwiększy trochę tych FPS-ów. Chociaż i tak w tym sezonie mam wrażenie, że są one lepsze niż w poprzednim. Możecie napisać, czy też macie lepsze FPS-y minimalnie, bo mi się wydaje, że tak, ale to może po prostu ja mam takie wrażenie. I zostawcie jeszcze łapeczkę w górę na wstępie, subika możecie zostawić najlepiej z dzwoneczkiem, bo to bardzo pomaga, z góry mega, mega dziękuję. No i co, bez przedłużania zapraszam do oglądania. Ok, a więc pierwszy taki protip, że tak powiem, jak powiększyć FPS-y w Fortnite, jest to po prostu coś takiego, że tutaj jak jesteście na pulpicie, klikacie w Windowsa i wpisujecie tutaj edytuj plan zasilania i macie coś takiego, wchodzicie w to, przechodzicie tutaj w opcję zasilania i zmieniacie z zrównoważonego na najwyższa wydajność. Także jeśli macie tutaj zaznaczone zrównoważony, to zmieńcie na największa wydajność i naprawdę pomaga to w FPS-ach. Ok, a więc druga bardzo dobra funkcja to jest po prostu, że znowu klikacie tutaj w przycisk Windowsa, ustawienia, wchodzicie w prywatność i macie taką opcję tutaj jak aplikacje w tle i to sobie wyłączcie. Jak widzicie, ja mam to włączone i mam te wszystkie aplikacje w tle i uwierzcie, że każda aplikacja zawiera chociaż trochę tych FPS-ów. Także po prostu sobie to wyłączacie i teraz zawsze będziecie mieć te kilka FPS-ów więcej, także polecam tą opcję również mieć wyłączoną. Ok, i dalej wychodzimy z tych ustawień tutaj prywatności, wchodzimy w granie. I w granie macie tutaj coś takiego jak Xbox Game Bar i to również wyłączacie, to zwiększa wam również FPS-y, wyłączacie sobie to. Przechodzicie dalej, macie ujęcia, w ujęciach wyłączacie również rejestrowanie, bo jest to totalnie niepotrzebne, a zabiera tylko niepotrzebnie FPS-y. Rejestruj dźwięk podczas rejestrowania gry, również sobie to wyłączacie. Ok, następnie tutaj macie tryb gry, ja mam to włączone, ale z tego, co słyszałem, z tego, co widziałem, to nie u każdego to działa. Ale mówię, z tego, co słyszałem, zdarza się tak, że niektórzy jak to włączą, to mają po prostu mniej FPS-ów, więc wtedy to po prostu zostawcie wyłączone, ale na większości komputerów to zwiększa FPS-y, także polecam mieć to włączone. Ok, następna opcja do zwiększenia FPS-ów to jest po prostu przechodzimy tutaj, znowu na ten ekran, klikamy system i w systemie macie coś takiego jak skupienie. I to sobie wyłączacie, to jest totalnie wam niepotrzebne, także tutaj sobie wyłączacie tą opcję. Następne macie pamięć, pamięć również wyłączacie, również to jest niepotrzebne, a tylko zmniejsza wam FPS-y. Następne macie obsługa wielu zadań. Obsługa wielu zadań, to zostawiacie sobie włączone, ale to wyłączacie. Oś czasu to sobie wyłączcie, to wam również zwiększy minimalnie FPS-y. Następny jest schowek, schowek również sobie wyłączacie. I to z tych opcji jest na tyle i możecie już sobie na spokojnie z tego wyjść. Ok, następna rzecz jest taka, że wchodzicie tutaj znowu w przycisk Windowsa, wpisujecie ten komputer, prawym przyciskiem myszy właściwości i tutaj po prawej stronie macie takie coś jak zaawansowane ustawienia systemu. To klikacie, wchodzimy w zaawansowany tutaj I mamy taką tutaj opcję jak wydajność. Klikamy ustawienia. Tutaj praktycznie każdy z Was będzie miał zaznaczone, niech system Windows wybierze optymalne ustawienia i Wy sobie to zmieniacie na niestandardowe. Ok, także ja sobie tutaj wyłączyłem opcje, które nie są potrzebne. Zaznaczcie sobie wszystko tutaj tak jak ja mam i akceptujecie. Klikacie zastosuj, następnie klikacie OK. Ok, teraz następna opcja jest to panel sterowania Nvidia dla osób, które mają Nvidia. Klikacie sobie w panel sterowania Nvidia i macie tutaj coś takiego, takie okienko Wam powinno wyskoczyć. Będziecie mieć tu pewnie zaznaczoną opcję użyj ustawień aplikacji 3D i zmieniacie sobie to na tą opcję i z jakość na wydajność i wtedy będziecie mieć zawsze więcej tych FPS-ów, także zmieńcie sobie tutaj tak w tą opcję, jak widzicie na ekranie. Ok, i to jest na tyle z tego, możecie sobie wyjść. Ok, już jesteśmy w Fortnite, jak widzicie, i teraz ustawienia, które możecie zmienić w Fortnite, żeby mieć więcej FPS-ów. Także tutaj wszystko jest nieważne, przechodzimy tutaj niżej i tutaj macie coś takiego jak rozdzielczość 3D, ustawiacie to standardowo na 100%, odległość widzenia ja polecam na średnią, ale tutaj możecie sobie ustawić na epicką, tu akurat jakoś dużo FPS-ów nie zabiera, ale jeśli chcecie mieć naprawdę każdy FPS, jeśli chcecie liczyć każdy FPS więcej, no to polecam na średnią, bo wiadomo, że zabierze to mniej FPS-ów niż na epickiej. Jakość cieni wyłączona, jakość antyaliasingu wyłączona, jakość tekstur niska, jakość modeli niska, jakość efektów niska, jakość przetwarzania końcowego niska. I teraz idziecie dalej, synchronizacja pionowa oczywiście wyłączona, rozmycie podczas ruchu tutaj ja mam wyłączone. Także tutaj nie zwracajcie uwagi, że jest włączone, bo i tak jak widzicie tej opcji nie mogę zmienić, także to jest ogólnie wyłączone. Wyświetlanie liczby klatek wyłączone lub włączone, to akurat bez znaczenia, jak wolicie, czy chcecie widzieć, ile macie FPS-ów, czy nie. I tryb renderowania to jest mega, mega ważne i to fajnie powiększa FPS-y. Jest to nowa funkcja, która została dodana do Fortnite'a niedawno dosyć. Wydajność wersja alfa i to sobie ustawiacie. Wiem, że nie każdy to lubi, bo są to takie tekstury podobne dosyć do telefonu, takie jakie macie na telefonie i jakby nie każdemu pasują te kolorki i to wszystko, także jeśli wam to nie przeszkadza, to polecam naprawdę to ustawić. Ale jeśli wam to nie przeszkadza, to naprawdę polecam to ustawić, bo jest to naprawdę fajna opcja, powiększa FPS-y. Dla mnie na przykład się bardzo fajnie gra na tym i nie widzę jakoś, nie przeszkadza mi to, że są takie tekstury jakie są i naprawdę gra mi się na tym przyjemnie i wiem, że jest wiele osób, które lubi tą funkcję, także polecam ustawić. No i tutaj nawet nie muszę mówić, bo to automatycznie wam się wyłączy, także tak wyglądają ustawienia graficzne. Ok, a więc to by było już na tyle, to są wszystkie ustawienia, które mi się udało ogarnąć, które powiększają FPS-y. Także jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Mam nadzieję, że zostawicie tego subika, żeby być na bieżąco, bo teraz chcę zacząć streamować, także mam nadzieję, że będziecie na te streamy wpadać. Będziemy tam grać w Fortnite'a z widzami. Możecie mi napisać w komentarzach, czy chcecie odcinki tego typu, jak powiększyć FPS-y, bo jeśli znajdę jakiś kolejny sposób, to nie ma problemu, mogę dla was nagrać, tylko musicie mi napisać i zostawić łapeczkę w górę, jeśli chcecie. Także to już by było na tyle w tym odcinku, trzymajcie się, cześć i piona!